Jako fan staroszkolnych opowieści o innych światach chciałbym wyrazić swój zachwyt omawianym isekajem, gdyż nie jest on nijak do standardowych isekajów podobny. Sorao jest studentką, która przypadkiem przeszła przez pewne drzwi i skończyła po drugiej stronie. Czym jest ta druga strona? Innym światem? Światem równoległym? Czyjąś świadomością? A może wszystkimi tymi rzeczami? Nie sposób tego stwierdzić, a obce uniwersum nie jest bezpiecznym miejscem. Przebywanie w nim to bezpośrednie zagrożenie życia. Na szczęście dla Sorao spotyka ona Toriko, dziewczynę, dla której eskapada w obcą rzeczywistość nie jest pierwszyzną. Od tego wydarzenia studentki coraz wspólnie przechodzą na drugą stronę w nadziei odnalezienia zaginionej przyjaciółki Toriko. W standardowych isekajach dostajemy nową magiczną rzeczywistość i protaga przegrywa, któremu nagle wszystko zaczyna iść dobrze. Urasekai Picnic nie ma absolutnie nic z tą manierą wspólnego. Dziewczyny wielokrotnie odwiedzają obce uniwersum, by zaraz potem wrócić do bezpiecznego Tokio. Nie zdobywają też sławy, chwały ani niczyjego uznania. Cała uwaga skupia się tu na eksploracji nieznanego terytorium. Ekosystem i zasady, które rządzą drugą stroną, wymykają się zasadom logiki. Nawet gdy jesteśmy pewni, że widzieliśmy dość i że jesteśmy przygotowani na wszelkie dziwactwa, świat potrafi nas zaskoczyć i przerazić. Nowe otoczenie jest terenem, gdzie niczego nie można być pewnym, rewirem, gdzie nie można polegać na zmysłach, bo te mogą nas mamić, a fauna i flora polujące na bohaterki wcale nie są największymi problemami. Tu cały świat jest zagrożeniem, przygodą i zagadką. Z powyższego opisu wynikałoby, że Urasekai Picnic jest czymś wspaniałym, wręcz fenomenalnym, pozbawionym sztampowych rozwiązań upakowanych w podobnych produkcjach. To trochę prawda, ale i trochę nie. Jest to bowiem isekai bardzo wysokiej próby, przez co nie dla każdego będzie on zjadliwy. Mogę bez zahamowań polecić to anime tylko fanom urban fantasy. Jeśli o pozostałych chodzi, to sugeruję zapoznać się z pierwszym odcinkiem i samemu zdecydować, czy chcecie się pakować w tę absurdalną przygodę. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Jeśli się z nią nie zgadzacie, dajcie znać w komentarzach. Piszcie również, jeżeli chcecie, abym zrecenzował inne anime. Tymczasem, jeśli się podobało, proszę o suba i o łapkę w górę. Do następnego razu.